To widoczne.
A co chciałeś budować?
Tak osadę. Osada różni się tym od osiedla, że jest samowystarczalna.
O.
Czyli ma swój ośrodek recepcyjny, gdzie się urządza chrzciny, wesela, pogrzeby, stypy i tak dalej. Można przyjąć gości tam w takich pokojach wspólnych, recepcyjnych. Ktoś to prowadzi. Jest ryneczek, na który przyjeżdżają lokalni producenci i sprzedają swoje wyroby. Jest wspólna piekarnia, jest wspólna takie pomieszczenie do produkcji wędlin, gdzie można sobie grille robić i inne rzeczy. I ludzie wspólnie żyją. Wspólnie troszczą się o bezpieczeństwo tej swojej osady, wspólnie żyją, dogadują się jakoś co do zasad tego współżycia i je respektują.
No ale musi być kasztelan.
No to jest właśnie znakomite, bo demokracje się nie sprawdzają, nie?
Wyspy Wolności jeszcze.
Musi być jakiś jeden przywódca, taki, który sprawiedliwy, że nie gnębi tych mieszkańców, tylko im buduje bezpieczeństwo, że wokół jest już niespokojnie, a u nas w tej osadzie spokojnie.
Sprawiedliwy i dobry.
Mamy swoje ujęcie wody, mamy zapewnioną żywność, jakoś można żyć. I jeszcze gdzieś tam w przyszłości szkoła dla dzieci i takie tam historie, żeby to wszystko toczyło się razem, żeby ludzie żyli razem.
Ciekawe.
To taki jest projekt. Nawet mamy już projekt taki urbanistyczno-architektoniczny, zrobiony przez taką fajną pracownię z Bydgoszczy, projektowaniem skoczni i w Polsce, ich kowem, żeby to w pobliżu miasta dużego było, ale jednak niezależne. No i na razie to wszystko jakoś się tak rozmyło, bo jest bida, no. My tego nie widzimy.
Ale powstają tam, wiesz, ci wszyscy, się nazywa permakultura i tak dalej, że powstają domy samowystarczalne, zresztą sam jestem mocno w temacie, też tam sobie rolnikuję na wsi i okazuje się, że jak się chce, to się da wypiąć całkowicie systemu energetycznego, nie?
Można tak zrobić?
Można, żeby produkować sobie energię. No trochę tam też, znaczy generalnie są już projekty, pomysły i już jest wykonanie na zasadzie tego, brakuje ci wody, nie ma problemu, jest drugie źródło, brakuje ci ciepła, nie ma problemu, jest kilka źródeł, nie brakuje ci prądu, nie ma problemu, też są takie pomysły, tylko no, ludzie też się tego boją, nie? No trochę trzeba przy tym, wiesz, no nie wiem, masz piec, no to trzeba w nim zapalić, nie? Jeżeli masz piec.
No, a trzeba się trochę na tym znać też.
No znać, trochę trzeba koło tego pobiegać, ale da się to wszystko zrobić, nie? Myślę, że lepiej iść w tą stronę niż